Słowo Boże na dziś. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Zadanie na dziś. Odmów dziś dziesiątkę różańca za kobiety, które są w stanie błogosławionym i czekają na cud narodzin oraz małżeństwa starające się o potomstwo.